Witajcie ponownie w poradniku Jacka. Słuchajcie, minęła godzina. Jak widzicie, skończył mi się bonus do zarabiania. Podsumujmy, co my tu dzisiaj zrobiliśmy. 16 bitew jest. 16 bitew, było 8 zwycięstw. Zarobionych mam 1 167 670 kredytów, grając na dopalaczu. Tutaj na tym dopalaczu, co tu był. Na koncie premium, czołgami premium do zarabiania. Zarobiłem łącznie 1 167 670 kredytów, gdzie na czysto weszło mi 882 064. Dlaczego jest ta różnica? Ponieważ tu był pomiędzy tą a tą kwotą jest kwota, która jest odliczana od uzupełnienia amunicji, naprawa gąsek, naprawa apteczek, uzupełnienie apteczek i tym podobne tego rzeczy. Więc musiało to zostać w jakiś sposób odliczone. Bitwy oczywiście pół na pół, pół porażek, pół zwycięstw, ale i tak statystycznie jest do góry, jest super. Na koncie już mam 1 800 000, jak zaczynałem było 940, 994 tysiące chyba, z tego co dobrze pamiętam. Także jeszcze raz mówię, polecam granie na doplaczach czołgami premium, które zarabiają, czyli mają ten tutaj do kredytu w każdej bitwie doświadczenia. Tu pamiętacie, ile to było? Ja nie pamiętam, ale w tym momencie mam 16 952, także też sporo urosło. Można to chyba nawet tu podejrzeć. Tak, wolnego do 3054 urosło. O 3054 urosło, a załogi się wzbogaciły o 40 064. Obligacji wpadło nawet 26 sztuk. Grając na ósemkach, gdzie przeważnie na ósemkach nie wpadają obligacje. Obligacje są doliczane na dziesiątkach. Także jestem bardzo zadowolony. Jeżeli Wam się podobał poradnik, kliknijcie łapkę. Tutaj macie subskrypcję, nowy film, kolejny film, kolejny poradnik. Zapraszam do oglądania. Cześć!